Witam serdecznie. Aktualnie na wizyty paszportowe możecie się umówić Państwo również w miejscowości Birmingham. Wystarczy wejść na e-konsulat.gov.pl i tam można zabukować wizytę. Najpierw wybierając region, czyli wybieramy Wielka Brytania. Następnie trzeba wybrać miejsce, gdzie chcemy umówić wizytę. W tym przypadku w miejscu placówka wybieramy oczywiście Birmingham. Następnie po lewej stronie na ciemnym polu, w polu menu, musimy wybrać sprawy paszportowe. I tutaj mamy teraz wszystkie ważne informacje. To należy dokładnie przeczytać, jakie dokumenty są wymagane, aby wszystko skompletować, ponieważ brak jakichkolwiek dokumentów nie pozwoli Wam na złożenie wniosku. Następnie na dole wybieramy ilość osób, które chcemy umówić na wizytę. Znowu scrollujemy na dół. Wybieramy teraz datę, która nas interesuje. Następnie po raz kolejny zjeżdżamy na dół i wybieramy godzinę, która Państwa interesuje, na którą chcielibyście zamówić wizytę. I klikamy zarezerwuj wizytę. Pojawia się formularz wizyty paszportowej. Trzeba dokładnie wpisać wszystkie swoje dane i na samym końcu klikamy przycisk dalej. Także zapraszam serdecznie. My zapewniamy z naszej strony transport z Nottingham, Mansfield i okolic do konsulatu i oczywiście z powrotem. Pozdrawiam serdecznie, do zobaczenia.